Cześć! Spotykamy się dzisiaj po to, żeby porozmawiać trochę o nowych smartfonach Oppo Reno i dlatego zaprosiliśmy do nas Piotrka Żaczkę z Oppo właśnie. Cześć Piotrku.
Dzień dobry, Kuba.
Piotrku, jesteś tutaj z nami, dlatego że za chwilę, jutro, premiera nowej linii Reno od Oppo.
To prawda.
I fajnie było, gdybyś nam powiedział parę słów. Ja, szczerze mówiąc, jak myślę o serii Reno, to myślę o tym, że to były takie aparaty telefoniczne, smartfony, które wprowadziły dobre aparaty fotograficzne do segmentów innych niż takie megaflagowce.
Jakbym miał to scharakteryzować, to seria Reno to jest dla tych, którzy lubią generalnie multimedia. Lubią robić zdjęcia, lubią robić wideo, lubią je też konsumować później finał finałów w sieci, więc to są telefony przystosowane do multimediów i pod kątem rejestrowania i odtwarzania ich. No, czyli dla ludzi takich jak ty, jak w ogóle klienci T-Mobile.
Dokładnie tak. Powiedz proszę, bo widzę trzy aparaty w każdym z modeli, i Pro, i tym nie Pro.
Doskonały wzrok, a twój sokoli wzrok jeszcze poprawię, bo tutaj mamy 4 na koniec dnia.
Ojej.
<laughs> Takie są rzeczy.
To aż cztery.
Tak, może nie będę się rozwodził nad specyfikacją każdego z tych obiektywów, powiem tylko o głównych soczewkach. W tym akurat jest model Reno 6 Pro 5G, który ma soczewkę wydewelopowaną wspólnie z Sony, to jest moduł IMX766.
To dla nerdów.
Tak jest. I to jest taka soczewka o rozdzielczości 50 megapikseli. Mogę o niej powiedzieć jeszcze tylko jedną rzecz, że to jest moduł zaczerpnięty z naszego ultraflagowego modelu Find X3 Pro i zdobył on już do dzisiaj wiele w ogóle od uznanych mediów rekomendacji i pochwał. A z kolei jeśli chodzi o model Reno 6, to tu mamy soczewkę 64 megapiksele, to jest główny aparat, no ale oczywiście oprócz tego szeroki kąt, standardowo aparat do makro. Jest jeszcze jedna bardzo fajna nowość w obu modelach i to jest taka rzecz, która ma żywotny wpływ na jakość później tych zdjęć czy tego wideo, które rejestrujemy, a mianowicie czujnik temperatury kolorów. I to jest coś, co pomaga.
Czyli co, naturalne kolory?
Dokładnie tak. Dobrze odwzorowane, wierne barwy, żywe, nieprzekłamane, nie idące ani za bardzo w zielony, ani za bardzo w czerwony. To są te rzeczy, których nie lubimy. No i mamy nadzieję, że w Reno 6 to będzie doskonale widać.
Na pewno będzie, ale żeby to zobaczyć, to przydałby się pewnie dobry ekran. I tutaj też coś takiego mamy?
Tak, tutaj mamy w obu też telefonach ekrany o odświeżeniu 90 Hz i bardzo dobrej, wysokiej częstotliwości próbkowania dotyku, więc to też jest istotne z punktu widzenia na przykład graczy. Ale to są ekrany super AMOLEDowe o doskonałym, nieskończonym właściwie kontraście, jak powiedziałem, świetnym odświeżaniu. No w ogóle optymalizacja wyświetlania barw w smartfonach Oppo to jest coś, z czego też jesteśmy znani w branży i dumni, w związku z tym też w kontekście konsumowania multimediów to jest istotne i ważne.
Jedna rzecz z perspektywy konsumowania multimediów, certyfikaty Netflixa HD i HDR i tak samo Amazona HD i HDR w obu tych modelach są obecne.
Ja na przykład mam tak, że jak ktoś pyta mnie, jaki telefon wybrać do takiego, wiesz, codziennego używania, no to ja przede wszystkim patrzę na to, czy to jest telefon, który wytrzyma do końca dnia. Bo wiesz, bo super mieć wszystkie fajne kamery i piękny, piękny ekran, no ale jeżeli telefon ci pada po 6 godzinach, to po prostu z niego nie skorzystasz. I Oppo też pamiętam miało bardzo szybkie ładowanie i fajne, fajne baterie.
To prawda, znów, więc muszę powiedzieć, że mało jest takich chyba rzeczy, którymi cię zaskoczę dzisiaj, jeśli chodzi o <laughs> wyróżniki marki Oppo i telefonów, które produkujemy. Ale to też jest właśnie, myślę, ciekawy benefit dla klientów, bo dotychczas te szybkie, najszybsze właściwie standardy ładowania były zarezerwowane dla średniej, wyższej i wyższej półki, a tutaj już w tym telefonie ze średniej właściwie półki mamy zaadaptowane ten 65-watowe ładowanie i to jest Super VOOC 2.0.
Okej.
I w obu tych telefonach, no, według naszych takich oficjalnych informacji, ładowanie od 0 do 100 nie powinno trwać dłużej niż 35 minut, więc to jest ultra szybko.
A nieoficjalnie też?
A nieoficjalnie to powiem więcej, że na przykład Reno 6, który ma baterię 4300 mAh, ładuje się w 28 minut od 0 do 100, czyli nawet poniżej tego, co deklarujemy w materiałach marketingowych, a ten, który ma 4500 mAh, ładuje się w 31, jeśli mnie pamięć nie myli, tam z jakimś hakiem. No oczywiście temperatura i tak dalej, te rzeczy robią czasem różnicę tych kilkudziesięciu sekund, ale w każdym przypadku to jest w okolicach 30 minut, więc uważam, że to jest super wynik. I tak jak ty mówisz o tym, że te urządzenia powinny być fajne, użyteczne, to jest tak, że wiesz, wystarczy czasami jak zapominasz naładować telefon, podłączyć go na 15 minut i na przykład okazuje się, że uzupełnia ci akumulator do 60%. Więc to jest super istotne i super przydatne tak po prostu w codziennym użytkowaniu, dla każdego, myślę.
Czyli mamy fajne aparaty, fajne ekrany, bateria, szybkie ładowanie. Co jeszcze ciekawego przygotowaliście w tym roku?
Bardzo fajna rzecz. Oba oczywiście obsługują 5G. To już jest dokładnie, więc tu ukłon mam od razu w stronę moich magentowych ulubionych barw.
Tak, to dla nas też bardzo ważne.
Myślę, że warto tutaj podkreślić jeszcze dwie rzeczy. Po pierwsze, no, z perspektywy takiej użytkowej istotne są pamięci i tu mamy w tym modelu 12 GB RAM, 256 GB pamięci wbudowanej i to jest w tym najnowszym standardzie UFS 3.1, więc i szybkość zapisu i odczytu jest imponujący. Tutaj mamy wariant 8 128, czyli 8 GB RAMu i 128 wbudowanej pamięci na pliki.
Ale jest jeden fajny feature, który pozwala tak naprawdę, no w tym modelu to myślę, że obiektywnie ujmując zdarzy się to raczej rzadko, jeśli w ogóle. Natomiast w modelach ze średniej półki i niższej półki to jest szczególnie ważne, bo pozwala system na jakby zarezerwowanie części pamięci ROM na potrzeby pamięci operacyjnej. Czyli w momencie, gdy korzystasz z super wymagających tytułów albo konsumujesz bardzo dużo multimediów, albo na przykład masz otwartych bardzo dużo aplikacji naraz, to nagle się okazuje, znasz to pewnie czasami z słabszych modeli, że telefon się grzeje. W momencie, w którym masz tę opcję RAM Plus, czyli możliwość rozszerzenia takiego software'owego tej dostępnej pamięci operacyjnej, to właściwie ryzyko, że taki przypadek się zdarzy, jest super niewielkie. No i rzecz, która jest na końcu wymieniana, ale myślę, że w perspektywie takiego zwykłego użytkownika jest szalenie istotna, to jest system operacyjny. To jest bazujący na Androidzie 11 nasza autorska kompilacja nazwana ColorOS i muszę powiedzieć, że tutaj wiele pochwał zbieramy za ten system, bo on jest po pierwsze bardzo intuicyjny, prosty w obsłudze, nieprzeładowany niepotrzebnymi aplikacjami.
No właśnie, to przeładowanie to jest często problem, prawda?
No właśnie.
Że tam pojawia się tyle bajerów, że telefon nawet z dobrym procesorem sobie przestaje z tym radzić, no bo tyle tego jest po prostu.
Tak. Tak, otóż to i później klienci mają jakby setkę aplikacji, z których absolutnie z połowy nie korzystają lub nawet więcej.
Mhm. Jasne.
No i tutaj tego problemu nie ma. My jako Oppo bardzo mocno w ogóle współpracujemy z Google przy kolejnych iteracjach Androida i teraz już nawet przy tych topowych wersjach Android 12 za chwilę ma się pojawić w wersjach deweloperskich. Natomiast dla konsumenta co to oznacza, że jeżeli wybierają telefon od Oppo i to jest Reno 6, to oczywiście do tego zachęcamy dzisiaj, ale ogólnie to ten Android jest super zoptymalizowany, nieprzeładowany, działa stabilnie, ma najnowsze aktualizacje bezpieczeństwa, wiele takich feature'ów też przydatnych, które jakby w codziennym użytkowaniu są istotne, nie wiem, ochrona płatności bezstykowych przed na przykład kradzieżą danych wrażliwych i tak dalej.
Czyli Google Pay jest.
Też, absolutnie tak.
Okej.
I to jest coś, co to są takie drobne rzeczy, które wpływają na takie ogólne doświadczenie z użytkowania tego produktu.
Nie, no właśnie o to chodzi, nie? Żeby telefon nie był najeżony bajerami, tylko po prostu, żeby ciekawie, żeby wygodnie się z niego korzystało. I dla mnie też drugą taką rzeczą, bateria to jest jedno, jak ludzie mnie pytają, zawsze mówię bateria. A druga rzecz to, żeby telefony się nie palcowały. I widzę, że tutaj jest naprawdę fajnie to wygląda, bo telefon trzymam w ręku od paru minut i nie wygląda, jakby był <laughs> bardzo, bardzo brudny.
Rzeczywiście poruszyłeś ważny temat z perspektywy designu, a właściwie takiego wzornictwa użytkowego, czyli chodzi o to, jakby jak telefon po jakimś czasie wygląda, bo oczywiście mamy super satysfakcję, jak go wyjmujemy z pudełka, on jest piękny, nowy i w foliach i w ogóle we wszystkim. <laughs> No ale po jakimś czasie wiadomo, to nie wygląda już tak różowo. Tutaj jest taka Oppo w serii Reno właśnie wprowadziła specjalną taką technologię, która jest nazywana Reno Glow. To jest nasza autorska technologia. Ona ewoluuje z każdą kolejną generacją serii Reno i tutaj to już mamy trzecią generację.
Powstała z tego hybryda szkła, polimeru, metalu i no, takiej, powiedziałbym, bardzo cienkiej folii polimerowej. To wszystko jest sprasowane pod wysokim ciśnieniem i powstaje z tego właściwie, no, można powiedzieć, integralny materiał. Natomiast efekt jest taki, że jak widzisz, ten telefon się pięknie mieni, jest gładki, nie ma takiego uczucia, że jest coś chropowatego, nieprzyjemnego w dotyku, co by cię odrzucało gdzieś tam w takim codziennym użytkowaniu od korzystania z tego telefonu. Fajnie leży w dłoni, jest super wyważony, a z drugiej strony też właśnie się nie palcuje, bo ta powłoka powoduje to, że nie przywiera do niej ani tłuszcz, ani tam jakieś inne zabrudzenia, co jest naturalne dla naszych rąk niestety. No i on się prezentuje pięknie, niezależnie od wszystkiego.
Tak, no to jest też w ogóle taka ciekawa rzecz, że teraz właściwie jak każdy telefon z przodu mniej więcej wygląda tak samo jak czarny prostokąt, to <laughs> te plecki są tym, do czego producenci przykładają bardzo dużą wagę. No i tutaj fajnie wyszło, naprawdę efektownie.
No dziękuję bardzo. Też jestem, szczerze mówiąc, bardzo z tego zadowolony i mam tylko taki problem personalnie, że nie wiem, na który telefon się zdecyduję jako mój taki, <laughs> powiedziałbym, daily use, bo ten, no oczywiście, jeśli chodzi o bebechy, jest dużo, dużo lepszy. Natomiast no, flagowiec było, nie było. Natomiast ten absolutnie mnie zauroczył, jeśli chodzi o właśnie ten design. No i też jest troszkę bardziej kompaktowy, bo tu mamy ponad 6,5 cala, jeśli chodzi o przekątną wyświetlacza, tu jest nieco ponad 6,4. Więc no, wiemy wszyscy z matematyki to jest niewiele, ale jeśli chodzi o takie, powiedzmy, codzienne odczucie, to dosyć dużą różnicę mamy. I jest bardzo fajnie wyważony też, więc nie wiem, czy finalnie nie będę korzystał z obu jakoś, zobaczymy.
Piotrek, to o telefonach wiemy już chyba wszystko, ale to może w takim razie powiedzmy parę słów o przedsprzedaży, która za chwilę w T-Mobile. Każdy, kto kupi jeden z tych telefonów, może liczyć na fajny gadżet i coś jeszcze. Powiedz proszę.
I jeszcze fajny gadżet, i jeszcze usługę, i w ogóle dużo.
I jeszcze fajny.
Tak, sprzedaż w ogóle regularna startuje od 20, ale od 9, jak powiedziałeś, ruszamy z przedsprzedażą i ona potrwa 10 dni, czyli do 19, jestem doskonały w liczeniu dni, między innymi. I do każdego z tych telefonów będą dodane słuchawki typu TWS, czyli True Wireless, i to są douszne, tak, mam bez kabelka, z baterią, ze wszystkim.
Czyli te takie małe, bez kabelka pośrodku.
I oba rodzaje tych słuchawek dodane i do jednego, i drugiego modelu, bo to będą różne modele, są wyposażone też w cyfrową redukcję szumów, więc to jest bardzo fajne z perspektywy użytkownika znów. I obie powstały w kooperacji z firmą Dynaudio, to jest taka bardzo znana z północy Europy firma, która zajmuje się wysokiej jakości sprzętem audio i kalibrowała nam między innymi te słuchawki, więc polecam naprawdę przetestować.
Uchylę trochę rąbka tajemnicy. Kiedyś z Piotrkiem ściągaliśmy sobie słuchawki na Bluetooth z Amazona i rozmawialiśmy o tym, czy one dobrze, dobrze brzmią i które wybrać, i te dobrze brzmią.
A, <laughs> tak było.
Tak, wierzę ci na słowo.
Pianki Comply musiały być. Brzmią dobrze i powiem Ci szczerze, to jest moja znów osobista rekomendacja. Ja wolę Enco X, które są do modelu Reno6 Pro, są wyższej jakości, wyższej klasy, powiedzmy, jeśli chodzi o półkę taką zaszeregowanie półkę cenową. No i teoretycznie w związku z tym pozwalają na więcej, powinny brzmieć lepiej. Ja wolę nowość Enco Free 2, które wchodzą do oferty równolegle z serią Reno i one będą dodawane w przedsprzedaży do Oppo Reno6, czyli do tego regularnego modelu. I mają bardzo fajne, ciepłe brzmienie, takie jakiego szukam. Jest nieprzesadzone, te góry nie są zbyt mocno wyciągnięte, nie trzeszczą. Separacja też jest super, ale w dalszym ciągu nie przeszkadza ci w takim po prostu odbiorze zwykłej muzyki, że po prostu potrzebujesz sobie czegoś fajnego posłuchać i niekoniecznie to musi być na przykład filharmonia, prawda? Więc to jest super.
Okej, zamykamy kącik audiofila. Drugi bajer, który dostajesz przed sprzedażą.
Tak, i tutaj przy obu tych modelach będzie dodatkowa usługa chroniąca ekran przez pierwszy rok od momentu zakupu, czyli my bierzemy na siebie koszt wymiany ekranu w momencie, gdyby nie daj Boże coś się z nim stało. I w ciągu tego pierwszego roku, co mnie się znów powiem zdarzało nagminnie, uległ jakiemuś uszkodzeniu. Mamy też serwis door to door dla każdego modelu, więc to jest też fajne, że nie trzeba z nim nigdzie jeździć, wręczać, podpisać kwitów, robimy to za klienta. Jest jeszcze jeden fajny bajer, mianowicie dla tych, którzy tego pierwszego dnia się zdecydują na zakup w ofercie T-Mobile, to jest możliwość zdobycia koszulki zespołu piłkarskiego FC Barcelona, którego Oppo jest sponsorem.
Znany dość zespół.
A jeden z takich, prawda, że tam się częściej o nich mówi, tak, spoko w miarę klub.
Taki spoko w miarę. No.
Bo Oppo Reno jest w ogóle oficjalnym smartfonem FC Barcelona, w związku z tym mamy taką fajną kooperację, no i finał finałów dla tych klientów, którzy kupią dnia pierwszego, czyli 9 września, zapisują się na takiej specjalnej stronie, wówczas otrzymują koszulkę nie taką sobie zwykłą, tylko oryginalną, personalizowaną dodatkowo koszulkę tegoż właśnie zespołu, więc myślę, że fajny gadżet.
Wspaniale. Piotrek, to w takim razie chyba już wiemy wszystko i pozostaje tylko zaprosić do zakupu tych telefonów właśnie w T-Mobile.
Tak, ja gorąco oczywiście polecam, super dziękuję za zaproszenie, no i było mi bardzo, bardzo miło w ogóle się tu spotkać znów po latach.
Piotrek, bardzo dziękuję i do zobaczenia.
Dzięki serdeczne, do zobaczenia.
Okej, to o telefonach Oppo Reno wiecie już wszystko. Serdecznie zapraszamy do T-Mobile, żebyście mogli kupić je w przedsprzedaży z bardzo fajnymi gadżetami. A jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkim, co się u nas dzieje, zapraszam do lajkowania, subskrybowania vloga. Do zobaczenia.